Dla naszej części świata za początek II wojny światowej uważa się dzień 1 września, kiedy, przypomnijmy, Niemcy bez wypowiedzenia wojny przekroczyły praktycznie na całej długości granice naszego kraju. Wojsko polskie musiało w pojedynkę stawić czoła agresorowi, do którego dołączył Związek Sowiecki 17 września. W efekcie mamy czwarty rozbiór Polski autorstwa Hitlera i Stalina. 24 godziny zanim pojawiły się podpisy na pakcie Ribbentrop-Mołotow, Adolf Hitler przemawiał na naradzie dowódców, gdzie podkreślał, jak ważne jest zniszczenie Polski. Celem ich pierwszego zadania było nie tylko dotarcie do jakiejś wyznaczonej w ramach paktu umownej linii na mapie. Celem priorytetowym specjalnej wojskowej operacji było zniszczenie żywej siły. Decyzję o ataku tłumaczył porą roku. Informował, że w celach propagandowych pojawi się kilka przyczyn napaści i szczerze wyraził obojętność wobec tego, czy kraje zachodnie przyjmą retorykę, czy nie. W końcu nikt nie podważa zdania zwycięzców. Zdaniem Adolfa Hitlera w sprawach związanych z rozpoczęciem i prowadzeniem wojny nie decyduje prawo, lecz zwycięstwo. Od dowódców swojej operacji wymagał brutalności i działania nieuwzględniającego litość. I tak też się stało. Wojska niemieckie rozpoczęły od bombardowania Wielunia o 4:35. Kilka minut później pancernik Schleswig-Holstein ostrzelał Westerplatte. Atak miał błyskawicznie przełamać naszą obronę, umożliwić okrążenie i unicestwienie naszych sił. Wojna błyskawiczna skupiła się na wyprowadzeniu głównego ataku z terenów Śląska, Prus Wschodnich i Pomorza Zachodniego. Jednoczesny atak miał przerazić, miał przejść wszelkie oczekiwania i celem było jak najszybsze opanowanie stolicy kraju Warszawy. Trzecia Rzesza rzuciła do boju 1 850 000 żołnierzy, ponad 11 tysięcy dział, ponad 2800 czołgów, a dominacja z powietrza miała być zapewniona dzięki 2000 samolotów. Przewaga sił niemieckich była poniekąd przytłaczająca. Dysponowaliśmy 5 razy mniejszą ilością samolotów, 4 razy mniejszą ilością czołgów, 2 razy mniejszą ilością dział, ale znowuż tak małą ilością żołnierzy nie dysponowaliśmy. Do obrony naszego suwerennego kraju stanęło ponad 950 tysięcy żołnierzy. Niemiecki plan zbrodniczej napaści na nasz niezależny kraj należał do ambitnych. Po tygodniu miało nastąpić zniszczenie naszej armii, docierając do linii Narwi, Wisły oraz Sanu, gdzie przewagą Niemiec była ciągnąca się przez 1600 kilometrów granica. Jednoczesny atak z zachodu, południa i północy miał być gwarantem zwycięstwa. Z punktu widzenia naszego dowództwa, ustalając strategię obrony, nie do końca Słusznie kierowano się naciskami politycznymi. Najrozsądniejszym posunięciem z naszej strony byłoby ustawienie wojsk na wspomnianej linii Narwi, Wisły i Sanu. Dawało to najkorzystniejsze warunki do zatrzymania niemieckiej napaści i dawałoby największą szansę na zadanie największych strat agresorowi. Ale oznaczać by to musiało opuszczenie i zostawienie na pastwę Niemców Pomorza oraz Śląska, co nie podobało się dowództwu, bo obawiano się, że mieszkańcy tamtych terenów poczują się oszukani. A do tego obawiano się, że Hitler po uzyskaniu zarówno Śląska i Pomorza zatrzymałby się i stwierdziłby, że dalej nie będzie atakował. Zatem zamiast naszą obronę rozlokować w najrozsądniejszym strategicznie miejscu, postawiono na rejony przygraniczne. Trzeciej Rzeszy udało się zdobyć panowanie w powietrzu. Dzięki dominacji bombardowano szlaki komunikacyjne zgrupowania wojsk czy dewastowano całe miasta. Dzięki nowoczesnemu uzbrojeniu piechoty i wojsk pancernych, dzięki ich przytłaczającej miejscami liczebności, agresorowi udało się przełamać naszą linię obrony i mogli siać spustoszenie na naszych tyłach. Pojedyncze punkty oporu nie były w stanie powstrzymać natłoku wojsk niemieckich. Należy pamiętać i mieć przede wszystkim na uwadze to, że w tym czasie nasz kraj ma układy sojusznicze podpisane z Francją oraz Wielką Brytanią. 3 września nasze kraje sojusznicze nie wysłały swoich wojsk, by zaatakować III Rzeszę. 3 września kraje sprzymierzone wystosowały ultimatum III Rzeszy. Hitler miał wstrzymać działania wojenne i wycofać się z terenów Polski. A że nie wstrzymywał i nie wycofał, to wypowiedzieli wojnę. I tylko tyle. Co prawda nie udało się Hitlerowi napaść na Polskę po cichu, niezauważenie. Nasi sojusznicy zareagowali wypowiedzeniem wojny. Ale ani wojska francuskie, ani wojska brytyjskie nie poruszyły nieba i ziemi i nie uderzyli militarnie w III Rzeszę tak, by ta choć na chwilę rozważała przerwanie działań wojennych. Druga Rzeczypospolita stanęła do walki osamotniona. Wiadomo, że zarówno Paryż, jak i Londyn nie były przygotowane do wojny. Można spekulować, co by ich atak mógł wskórać. Natomiast o całej ich nieaktywności zadecydowała wiedza. Nasi sojusznicy wiedzieli bowiem, dzięki swoim szpiegom, że w drugiej połowie sierpnia podpisano pakt Ribbentrop-Mołotow. I nasi sojusznicy znali treść paktu. Wiedzieli, że nasz kraj miał zostać podzielony między Związek Sowiecki i III Rzeszę.
8 września pierwsze oddziały niemieckie zaczęły docierać pod Warszawę, ale wielodniowa bitwa nad Bzurą, trwająca do 18 września, zahamowała atak Niemców na naszą stolicę. Z tym większym zaskoczeniem przyjęto wiadomość o tym, że Armia Czerwona brutalnie napadła nas od wschodu. Niemcy niecierpliwie ponaglali Sowietów, by ci w końcu ruszyli, ale Stalin wolał poczekać. Chciał wyraźnie przyjrzeć się, jak reagują, czy jak nie reagują państwa zachodnie. No i był pod wrażeniem oporu, z jakim Polacy stawiali czoła niemieckiemu agresorowi. 17 września, mając gdzieś fakt, że mieliśmy obowiązujący pakt polsko-sowiecki o nieagresji, Armia Czerwona rzuciła do wojny z naszym krajem 1,5 miliona żołnierzy, ponad 6 tysięcy czołgów czy 1800 samolotów. W obliczu przytłaczającej przewagi liczebnej obu wojsk i faktu, że zaatakowano nas praktycznie z każdej możliwej strony, naczelny wódz, wiedząc, że sprawa jest przegrana, postanowił wycofać się do Rumunii i na Węgry. Zamiast wypowiadać wojnę Moskwie, zerwać z nią stosunki dyplomatyczne, nasi rządzący wraz z prezydentem i naczelnym wodzem na czele opuścili kraj. Trafili do Rumunii, gdzie planowali przedostać się do Francji. Żołnierze opuszczeni i osamotnieni kontynuowali walki, choć było wiadomo, że w obliczu miażdżących sił agresorów nie mieli najmniejszych szans. Kończyła się amunicja, oddziały kapitulowały, miasta poddawano. 6 października było po wszystkim. We Francji nowym prezydentem Polski zostaje Władysław Raczkiewicz, a na czele nowo powołanego rządu stanął generał Władysław Sikorski. W walkach z Niemcami 130 tysięcy polskich żołnierzy zostało rannych, 70 tysięcy zginęło. Do niemieckiej niewoli dostało się ponad 400 tysięcy, z czego ponad 10 tysięcy oficerów. W walkach z Armią Czerwoną 20 tysięcy żołnierzy zostało rannych, a około 2,5 tysiąca zginęło. Do niewoli trafiło 200 tysięcy żołnierzy, w tym 10 tysięcy oficerów. 88 tysięcy polskich żołnierzy uciekło z kraju. Sowieci stracili 3 tysiące żołnierzy, a 6 tysięcy zostało rannych. Niemieckie straty za to były poważne. 45 tysięcy zabitych i rannych. Zniszczono 1000 czołgów i samochodów pancernych. Do tego 700 samolotów. Niemieckie straty stanowiły ponad 30% stanu bojowego. Należy pamiętać, że podczas wrześniowych walk wojska niemieckie postępowały z wyjątkowym okrucieństwem. Lotnictwo atakowało ludność cywilną. Niemieccy żołnierze na zdobytych terenach dokonywali masowych egzekucji. Przykładowo w Bydgoszczy tylko 9 września rozstrzelano 400 Polaków. W sumie w wyniku niemieckich represji w samym wrześniu 1939 roku zginęło około 20 tysięcy ludzi. Barbarzyńsko Napadająca Armia Czerwona zachowywała się równie bestialsko. Na zajętych terenach mordowali obrońców, mordowali policjantów, mordowali wojskowych, nawet cywilów. Według profesora Normana Davisa, stawiając czoło Blitzkriegowi przez 5 tygodni w osamotnieniu, Armia Polska spisała się lepiej niż połączone siły brytyjskie i francuskie w roku 1940. Jego zdaniem Polacy spełnili swój obowiązek. Wojna Hitlera z Polską nie przeszła do historii jako wojna lokalna. Stała się początkiem Wielkiej Wojny, w której Zachód walczył również o Polskę. Kiedy na początku września 1939 roku Polska przegrywała, przegrywała także Europa. Historycy są jednak zgodni, że żołnierz polski walczył dobrze. Dezercje z pola walki czy niesubordynacja należały do rzadkości. Pojawiają się głosy, że nasz kraj mógł uniknąć konfliktu z Hitlerem. Nie doszłoby do takich zniszczeń i nie zginęłoby tyle ludzi. Duch narodu jakoś by przetrwał. Co prawda wówczas w podręcznikach historii pisano by o tym, że nasz kraj zgodził się odstąpić Niemcom Gdańsk, Pomorze, by potem oddać bez walki Śląsk i tereny poznańskie. Następnie byśmy przeczytali o tym, że ramię w ramię z niemieckim żołnierzem polski żołnierz stanąłby do walki ze Związkiem Sowieckim, a niewykluczone, że z takimi siłami trudno byłoby Stalinowi się obronić przed hitlerowską napaścią. Nasz kraj jednak postanowił się bronić przed napaścią sąsiadów. Proszę tylko pamiętać, że barbarzyńskie zbrodnie we wrześniu 1939 roku były efektem dążenia dwóch naszych wrogo nastawionych sąsiadów. Związek Sowiecki pod kierownictwem Józefa Stalina oraz Trzecia Rzesza pod kierownictwem Adolfa Hitlera. Postawiły sobie za cel zupełne zniszczenie niepodległości suwerennego, niezależnego kraju, jakim była Polska. Nasz kraj miał zostać całkowicie podporządkowany. Odnoszę wrażenie, że mimo wielkiej lekcji historii niektórzy jej nie odrobili. To tyle na ten temat. Prosto z mostu. Pozdrawiam.